Wpatrujesz się ciągle w telefon. Robisz to każdego dnia, a może trwa to już latami. Pewnie tego nie wiesz, ale w twoim mózgu zachodzi teraz stymulacyjne sprzężenie zwrotne. Twój mózg odbiera setki szybkich impulsów wizualnych i dźwiękowych, prowadząc do lawinowego wyrzutu dopaminy. Zaczyna się przeciążenie synaptyczne. Zbyt częste aktywacje synaps prowadzą do ich destabilizacji i nadmiernego pobudzenia kory przedczołowej. Powstaje tak zwany efekt neurokolapsu. Błyskawiczne zanikanie i odbudowywanie połączeń synaptycznych, co sprawia, że mózg zaczyna działać w trybie chaotycznego losowania myśli. W wyniku permanentnego przeciążenia informacyjnego mitochondria neuronów zaczynają magazynować niepotrzebne dane, aż masa krytyczna zostaje przekroczona. Wtedy na poziomie kwantowym rozpoczyna się reakcja łańcuchowa.